Chęć zemsty zapałała w głowie mężczyzny, który w sobotnią noc ukarany został mandatem karnym za picie piwa pod jednym z nocnych sklepów w Jaworze. Po tym zdarzeniu mężczyzna wyruszył na stację benzynową. Zakupił tam benzynę i piwo. Z takim arsenałem, wzbogaconym o dwie butelki po wódce, zaczaił się na skwerku koło marketu Polo. Około godziny drugiej w nocy spostrzegł patrol policji w nieoznakowanym radiowozie i rzucił w kierunku funkcjonariuszy policji koktajlem Mołotowa. Do takiego zdarzenia doszło przed komendą policji w Jaworze. Piroman został schwytany w okolicy komórek przy ulicy Łukasińskiego. Odnaleźli go tam wciśniętego pod inne auto funkcjonariusze wraz z psem tropiącym. Piroman udawał zaskoczonego i twierdził, że sobie śpi i kto go atakuje.
Prokuratura Rejonowa w Jaworze przedstawiła Stanisławowi G. zarzut czynnej napaści na funkcjonariuszy policji oraz usiłowania spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu trzech osób oraz uszkodzenia pojazdu funkcjonariuszy policji. Za ten czyn grozi kara pozbawienia wolności do lat dwunastu. Sąd Rejonowy w Jaworze zastosował wobec tegoż podejrzanego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy.
Dodać należy, iż w tym czasie nasza kamera znajdowała się na miejscu w związku z realizacją nowego programu przedstawiającego pracę policji. I tylko cudem operator nie doznał uszczerbku na zdrowiu. Jak widać, praca funkcjonariuszy i reportera może być niebezpieczna. Starostwo Powiatowe w Jaworze zakończyło w tym roku wiele ważnych inwestycji. W miniony poniedziałek oddano uroczyście do użytku cztery wyremontowane obiekty. Budynek warsztatów przy Powiatowym Centrum Kształcenia Zawodowego w Jaworze oraz trzy boiska wielofunkcyjne. Przy pierwszym Liceum Ogólnokształcącym imienia Księcia Bolka w Jaworze, przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Jaworze oraz przy Zespole Szkół Agrobiznesu w Bolkowie. Uroczystości rozpoczęły się w nowo wyremontowanym budynku ćwiczeń praktycznych Powiatowego Centrum Kształcenia Zawodowego w Jaworze. Na zaproszenie starosty Stanisława Laskowskiego przybyło wielu gości, między innymi podsekretarz stanu w Ministerstwie Edukacji Narodowej Lila Staroń. Realizacja całej inwestycji w warsztatach Powiatowego Centrum Kształcenia Zawodowego nie byłaby możliwa bez środków pozyskanych przez powiat jaworski z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego.
Całkowita wartość projektu wyniosła ponad trzy i pół miliona złotych, z czego ponad dwa i pół miliona złotych to dofinansowanie ze środków Europejskiego Funduszu Regionalnego. Budynek gruntownie przebudowano, między innymi wykonano nowe ściany działowe oraz instalacje kanalizacyjne, wodociągowe, elektryczne i wentylacyjne. Remont objął również montaż nowych okien, wykonanie elewacji, docieplenia stropodachu, jak również instalację centralnego ogrzewania. Budynek przystosowano również do potrzeb osób niepełnosprawnych. Uroczystość zakończona została oficjalnym wręczeniem aktu przekazania obiektu przez starostę Stanisława Laskowskiego, dyrektor szkoły Wandzie Gołębiowskiej. Następnie delegacja zaproszonych gości udała się do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Jaworze, gdzie uroczyście oddano do użytku kompleks sportowo-rekreacyjny. Środki pochodzące z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego pod nazwą Zagospodarowanie terenów powojskowych w Jaworze na cele rekreacyjno-wypoczynkowe, które pozyskało starostwo, skutecznie przyczyniły się do podniesienia atrakcyjności tego terenu. Całkowita wartość środków przeznaczonych na ten cel to ponad sześćset tysięcy złotych, z czego powiat jaworski wydał ze swoich środków jedynie dziewięćdziesiąt tysięcy. Po uroczystym przecięciu wstęgi goście udali się do świetlicy szkolnej, gdzie starosta Stanisław Laskowski na ręce dyrektora Jana Kłeczka złożył akt przekazania obiektu. Uczniowie placówki zaprezentowali się w ułożonym przez siebie programie artystycznym. Kolejno wszyscy udali się do pierwszego liceum ogólnokształcącego w Jaworze, gdzie w auli szkolnej przybyłych gości powitał dyrektor szkoły Mieczysław Michalski wraz z uczniami i gronem pedagogicznym. Wręczając akt przekazania obiektu dyrektorowi, starosta zaznaczył, że oddane boisko sportowe to zaledwie pierwszy etap inwestycji, gdzie zaplanowano jeszcze wybudowanie trybun, bieżni oraz nagłośnienia obiektu. Realizacja przedsięwzięcia była możliwa dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Sportu w wysokości dwustu tysięcy złotych. Po uroczystym przecięciu wstęgi delegacja wyruszyła do Bolkowa, by oddać do użytku kolejną zakończoną inwestycję – nowoczesny kompleks boisk sportowych przy Zespole Szkół Agrobiznesu. Realizacja tego przedsięwzięcia również nie byłaby możliwa bez środków unijnych. To kolejny unijny projekt, który powiat w partnerstwie z Jaworem, Legnicą, Złotoryją i Świerzawą realizuje w swojej placówce oświatowej. Uroczystość rozpoczął przygotowany przez uczniów szkoły krótki program artystyczny. Następnie starosta Stanisław Laskowski na ręce dyrektor placówki Małgorzaty Małodzińskiej złożył akt własności. Na nowo oddanym do użytku boisku dokonano symbolicznego przecięcia wstęgi. W tym przypadku całkowity koszt realizacji zadania to ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, z czego siedemdziesiąt procent pochodzi ze środków Unii Europejskiej.
Dzień Sybiraka i osiemdziesiąta druga rocznica istnienia Związku Sybiraków w Polsce dała okazję do uroczystości patriotycznych, które odbyły się dwudziestego drugiego września. Uczestnicy, członkowie Koła Związku Sybiraków z Jawora oraz ich przedstawiciele z Koła Miejskiego w Złotoryi licznie stawili się pod obeliskiem Sybiraków przy kościele Świętego Marcina, by w towarzystwie przedstawicieli władz samorządowych powiatu jaworskiego i miasta Jawora złożyć wiązanki kwiatów ku czci ofiar stalinizmu. W Teatrze Miejskim, gdzie udali się uczestnicy na drugą część uroczystości, wysłuchano referatu okolicznościowego przygotowanego i wygłoszonego przez Michała Janczewskiego, prezesa koła. Wręczono również odznaczenia. Zwieńczeniem uroczystości był piękny spektakl słowno-muzyczny przygotowany przez uczniów Szkoły Podstawowej numer jeden w Jaworze pod kierownictwem dyrektor Marioli Pajdzik. dwudziestego trzeciego września w hali sportowej Powiatowego Centrum Kształcenia Zawodowego przy ulicy Wiejskiej w Jaworze odbyły się targi pracy w ramach projektu O H P jako realizator usług rynku pracy.
Targi miały na celu przedstawienie młodzieży gimnazjalnej, ponadgimnazjalnej oraz młodzieży do dwudziestego piątego roku życia, która poszukuje pracy, oferty edukacyjnej, oferty szkoleniowej oraz ofert pracy. Nasze targi odwiedziło czternaście klas gimnazjalnych, dwadzieścia klas szkół średnich oraz szereg osób bezrobotnych. Ponadto w naszych targach udział wzięła również młodzież z ośrodka szkolno-wychowawczego w Jaworze, z którym Młodzieżowe Centrum Kariery współpracuje już blisko rok. Celem targów było właśnie przybliżenie młodym ludziom specyfiki zawodów, pokazanie tychże zawodów oraz y, nowością targów było, że osoby wykonujące określone zawody typu y, fryzjer, stylistka paznokci, makijażystka, ratownik medyczny czy też piekarz, cukiernik przedstawiali zawody, jak one wyglądają w realu. Ponadto mieliśmy zaproszone panie, które wykonują zawody typowo męskie typu policjant, żołnierz, ochroniarz czy też instruktor nauki jazdu, gdzie panie i nie tylko panie mogły się dowiedzieć, jak wygląda ten zawód z perspektywy kobiety. Mamy nadzieję, że takie targi będą wpisane już w kalendarz imprez powiatu jaworskiego i w przyszłym roku będziemy mogli znowu przedstawić swoją ofertę młodzieży.
Już piętnaście lat ma zakład Korpo. W minioną sobotę właściciele firmy wraz z rodzinami pracowników i zaproszonymi gośćmi obchodzili ten jubileusz. Można było zwiedzić zakład, porozmawiać o sytuacji firmy i zobaczyć linię montażową przekładni, które Korpo wykonuje dla wielu kontrahentów na świecie. Dla najmłodszych przewidziano atrakcje na dmuchanych zjeżdżalniach oraz malowanie kolorowanki przygotowanej na obrabiarce sterowanej numerycznie. Na pamiątkę przygotowano także pamiątkowy krążek. Pracownikom i właścicielom gratulujemy wspaniałej rocznicy i życzymy pomyślności. Cieszy fakt, że w naszym mieście są firmy, które dały sobie radę z kryzysem i obchodzą swoje jubileusze.
Również przedszkole wraz ze swoimi podopiecznymi miało okazję do świętowania. Kubuś Puchatek, patron przedszkola numer osiem, obchodził urodziny. Nie zabrakło życzeń, gier i zabaw, gości z innych przedszkoli oraz władz miasta. Kubuś Prosiaczek, Kłapouchy i Tygrys wspólnie z maluchami świętowali, śpiewali. Wystąpił także najmłodszy zespół muzyczny ze Stumilowego Lasu.
Marchewkowe pole rośnie wokół mnie, w marchewkowym polu jak warzywo tkwię.
Marchewkowe pole. Ten utwór zespołu Lady Pank z pewnością nie był inspiracją dla złodziei, którzy około pierwszej w nocy zaczęli wykopki. Byli na tyle zawodowi, że podczas załadunku przeprowadzili selekcję towaru. Krzywe lub rozdwojone pozostały na polu. Tylko te pierwszego sortu znalazły się w samochodzie osobowym. Kombiak pomieścił blisko dwieście osiemdziesiąt kilogramów karotki. Śledztwo prowadzi Komenda Powiatowa Policji w Jaworze.
Jaworscy policjanci z soboty na niedzielę dwudziestego piątego września bieżącego roku zatrzymali trzech mieszkańców Jawora w wieku od dwudziestu dziewięciu do pięćdziesięciu trzech lat. Policjanci skontrolowali pojazd marki Opel. Podczas kontroli okazało się, że w pojeździe tym znajduje się siedem worków marchwi, ponad dwieście osiemdziesiąt kilogramów. Jak ustalili policjanci, marchew ta pochodziła z kradzieży z jednego z pól na terenie powiatu jaworskiego. Sprawcy zostali zatrzymani w policyjnym areszcie. Za kradzież grozi im kara do pięciu lat pozbawienia wolności.